Teraz tam.
Cześć.
Co tu jest trudnego?
Nic, tylko wąska półka jedna.
No i widzicie? Ja ich umiem, zbieracie.
Trzeba dojść, trzeba dojść do półki, na początku jej ktoś ma zostawione taśmę, więc nie trudno jej nie poznać. Przejść tą półką w prawo, no i tam jest ekstremalnie na tej półce. A potem już łatwo. A i na samym końcu trzeba przejść do szczytu, po prostu łapać się grani i, i po płycie przejść. Bo trzeba po takiej ostrym skosie wyjść. Parę, parę minut.
Zostaw mnie tylko.
Nie, sam byłem. I bardzo z tego powodu się cieszę. <laughs> Chociaż gdzieś jestem sam. Z powrotem, chyba że wy idziecie gdzieś dalej.
Idziemy na górę.
Na dużego chcecie też iść? Ale co, tą zerówką, czy... <laughs> To może pójdę z wami.
Nie, to, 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 to nie, bo to tutaj no, trzeba byłoby jechać niżej.
Chociaż nie ma sensu, bo ja już na dużym byłem. A nie chce mi się, kurde, przedłużać dzisiaj, bo jutro muszę jechać. Nie, cofnę się z powrotem na chłopka.
Tak.
No.
Bo
Co, zostajecie na Mięguszu? A, no to wtedy tym bardziej nie idę z wami. Nie, ja muszę, ja już dzisiaj miałem wrócić do domu, ale uparłem się na tego Mięgusza i przyszedłem. Bo poprzednio z, z drugiej strony na niego wchodziłem i trochę ekstremalnie się zrobiło. <laughs>
A ty poczekaj, ale który dokładnie? Jak tutaj wchodziłeś na dół?
Prosto od chłopka.
Aha, aha.
Prosto po, po grani.
Gra, granią.
No i doszedłem do tego drugiego szczytu i tam dalej takie dość ostre były miejsca. A mówię, ja byłem mocno obładowany, mówię, nie, nie idę. Bo to było niebezpieczne, nie?
Nie, dlatego wiesz, jak chodziłeś najbardziej, to faktycznie to może
Ja też chciałem zostawić, a w końcu mówię, a biorę. I tak ten jest akurat malutki, także się da. Nie, nie, z plecakami to, to w ogóle nie ma co iść. Bo tam mówię, tam jest taka wąska ścieżka, nie? <laughs> I trzeba się mocno płyty trzymać.
Dobra, Grzesiu, co?
Mam prowadzić?
Prowadź się gramy.
No to powodzenia.
Powodzenia. Tu jest niziutko, idę dalej.
Mówi, że mi ile mniej więcej na górę?
Pięć minut?
Kurwa!
Ja tu już raz byłem, ja nie wiedziałem, że tędy jest wejście. Tylko taki zły teraz byłem, bo przeczytałem w internecie, że ze złej strony szedłem, nie? A ja z tamtej drugiej jak głupi się...
No i tutaj kolega chciał iść granią, ale mówię, no nie widzę to ja.
Ja szedł... Ja szedłem, mówię, ja bez liny bym tam nie poszedł, zwłaszcza nie z plecakiem, nie? No, bo tam jest trosze, troszeczkę...
No, gra, te granią iść to trzeba powiedzieć.
Tam pomiędzy wierzchołkami tego Mięgusza, nie?
No.
Tam jest dość niebezpiecznie.
A teraz?
Słucham?
Że teraz?
Nie, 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 jak się idzie granią, nie? Teraz nie, teraz to tam jest nikus.
Dzięki za radę.
Nara.